Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Escape Dead Island. Słuchajcie, ja jestem oczywiście tutaj w jakimś hangarze w marinie. E, muszę zjechać tam na sam dół, niestety, ale widzicie, troszeczkę zombiaków już się tam na nas będzie czaić. No dobrze, zobaczmy. Uruchommy tą windę i sprawdźmy, czy sobie z nimi poradzimy. Musimy. O fuck. Biegacz. Szybciutko, szybko, szybko. Okej, mam cię. Dobra, trzech już załatwiłem. Trzech już <laughs> mam załatwionych.
Looks breakable.
Tutaj są jakieś
You just need the right tool for the job.
zabarykadowane drzwi tam są, więc na razie się nie dostanę. Mam iść oczywiście w drugim kierunku, chcę zobaczyć jeszcze tu. Nie mam karty, niestety. Ale troszeczkę sobie pozwiedzamy. Troszeczkę tu... O, widzę chyba stół. Widzę chyba jakiś stół.
Ha ha ha, yes, I believe it's skull crushing time.
Uuu, nieźle. Słuchajcie, to na pewno jest lepsze niż... Znaczy mam nadzieję, że jest lepsze od y, miecza.
P V P, motherfuckers!
Ej, jest chyba mocniejsze. <laughs> Czuję tą moc.
Across the vast expanse.
Nie no, jest mocne, naprawdę jest mocne, słuchajcie. Zobaczcie, jak to sieka. Ha, super. O to chodziło, o taką broń mi chodziło. Teraz powinno być o wiele prościej.
Captain Cliffy on duty!
Zobaczymy jeszcze tutaj na górze, czy czegoś nie ma. No, jest chyba amunicja oraz fotka. Oraz fotka. Ale okej, teraz już, słuchajcie, bez zbędnego tutaj przedłużania. Znaczy ja muszę do tego miejsca dojść, tylko że... A no właśnie, mam już broń, która potrafi wyważać takie barykady.
Where are you? I don't see you. I'm just about there. Hold on.
Marina Pier. Znowu coś się dzieje. A nie, <laughs> ściąga maskę, dobra. Spoko. Find Devon.
What happened to the boat?
Nothing's wrong with the boat, Cliff.
E, dobra. Co jest? Co się dzieje?
Wiecie co, coraz bardziej mam takie wrażenie, że ktoś na nim eksperymentuje, nad jego ciałem.
I can't wait any longer. Where are you?
Something tells me you don't really want to reach Devon.
Właśnie, że jego ciało jest gdzieś u tego doktora Frankensteina i on po prostu ma jakieś halucynacje.
Face it, Cliff, he's safer without you. I should know.
Shut up!
You did this to us.
Okej, powolutku.
Here, Devon! Cliff's coming to kill you!
No, I'm not! Devin, I'm sorry. I, I'm...
Pięknie. Na dodatek jeszcze krzykacz tutaj jest.
Hey, swag!
Damy radę. Musimy. Czy to nie jest wrak właśnie? Chociaż nie wiem, wiecie co, wydawało mi się, że to... Nie, nie, to nie jest wrak. Chociaż?
Stop! Please!
On the rocks.
So that's it? You're just leaving?
That position was mine. How could he give it to my sister?
Hey, man, who needs it?
I deserve that job.
We're going to start our own business, remember? I do the graphic design, you do the photography. We own New York.
This is real life, Devin, not Fantasyland. It's time to get serious.
I was serious. Guess I was the only one.
Where is he?
Something tells me he's still on the island. It can't have been that easy.
Znajdź Devana. Oczywiście łódź już nam tutaj nie pomoże w niczym.
That doesn't look good.
Anyone reading me? This is Tom Kalo, en route to Narapela Island.
Dad, is, is that really you?
Cliff, why am I fishing you out of the goddamn Pacific? What the hell did you do to my boat?
I carefully used my talents to move where
Ooh, is he pissed?
I...
I needed to be. I adapted and
Who is this?
We're wasting time.
adjusted.
There better be a damn good story here. Get your ass to the helipad now.
I don't know what to believe.
You got a story. You might as well try to get it off the island.
Dobra, kolejny cel, dostać się właśnie na lądowisko. O fuck! Tylko nie on, tylko nie on, proszę. Dobra, zwiałem mu w jakiś sposób. Spróbuję go, wiecie co, zastrzelić z góry. Mam nadzieję, że to wyjdzie. On będzie teraz wściekły, tam biegał.
Gdzieś tu muszę sobie znaleźć dobry... A, jest pode mną. Jest pode mną. Ale stąd... Może się uda. <laughs> Głowa mu się wykręca. Pięknie, mam go. Super, udało się. Jest przy nim coś. Wydaje mi się, że to jest karta. Zazwyczaj właśnie z tych zombie jedyne co wypada to karty dostępu. Eee, tak, keycard. Ale ktoś tu jest jeszcze. O fuck. <laughs> Dobra. Eee, nie chciałem tego robić, bo i tak nie mamy tam iść, tylko właśnie tędy.
Keep going, Cliff. You have a promise to keep.
No dobrze, jakoś się wydostaliśmy. Teraz będzie trzeba znaleźć właśnie drogę na lądowisko. Ojejku, no zobaczymy, zobaczymy. Pewnie po drodze będzie często i gęsto tych zombie. Dawaj, ładuj się. Tutaj już ktoś wcina. A to są te klientki. Teraz nie wiem, czy jakiś grubszy tutaj zombiak zaraz się nie pokaże.
Death from behind.
Ale z tymi to sobie poradzimy chyba. sto dwadzieścia kilom- kilometrów, metrów. To jest właśnie plaża, na której zaczęliśmy naszą przygodę. I znowu to samo.
Fuck! Not again!
Okej. Wiecie co?
This is...
Chyba trzeba będzie szybko przebiec.
Oh, this is... What is wrong with me? I'm out of my mind. Gotta keep it together.
Tylko nie wy, tylko nie wy.
Oh, we can still get out of here. Not too late.
Ale czekajcie, to są biegacze.
I still got this.
To są biegacze. A z biegaczami jeszcze sobie możemy poradzić.
Klientki. A zwykłe zombie, więc nie ma problemu.
Don't be such a stiff.
czterdzieści trzy metrów, ale... Eee, ojejku. Tak myślałem, że będzie jakiś grubszy. Dobra, jeden i drugi. Wiecie co, ja może tutaj, póki jestem w tym kontenerze, przeładuję sobie broń. Jedną i drugą. Wow! Ta jest przeładowana. Dobra, i chyba wracam, wiecie co, tutaj na górę teraz.
Hey, I think there's a shortcut here. It'll take you straight from the beach to the helipad.
Now, how can I possibly know that?
You don't. I do.
Jeśli to będzie skrót dobry, no to się cieszę, wiecie co, bo nie chce mi się tam naokoło znowu biec. I właśnie takie zaoszczędzenie tutaj drogi bardzo by nam pomogło. trzydzieści sześć metrów. Dobrze, przyspieszmy troszeczkę kroku, bo i tak tutaj w jaskini zaraz będę musiał kucać. Ale tam, gdzie mogę, będę biegł.
I'm hurt you won't talk to me.
You're not real.
I'm as real as you are.
Why doesn't that comfort me?
E, dawaj.
Huh. <laughs>
No i teraz co? Na górę cały czas tylko. Aha, tutaj jest przejście.
I'm giving this another go. Cliff, I hope you can hear me.
Oh, her again.
I've got bad news. Your friend, Devon, the mutant caught him. He's here. Please, you must help me save him.
Devon?
Devon is just as dead as me by now. He'll do to him what he did to me.
No, no, he's alive. He has to be.
Be reasonable, Cliff. Don't die for nothing.
No dobrze, czyli co? Wygląda na to, że Devin jest u tego mega mutanta. Jest i helikopter. Hmm.
Running out of fuel, Cliff. Get Or swim home.
Dobra, podbiegnijmy tam, zobaczmy, co się stanie, ale raczej stąd chyba jeszcze nie odlecimy.
Wait! Dad!
Cliff! Come on! There isn't much time. I need to get you out of here.
I, I, I can't leave without Devin!
Okay, give me what you found here and I'll keep it safe. Then we'll focus on Devin.
Whatever I found?
The evidence of what happened here. Didn't you get anything? Footage? Something?
I did! I have this! Uh, data on how and why it started.
No one's found anything in six months, and you did it in one day? I couldn't be more proud of you, son. I'll make sure the world sees it.
Did you come for me or just another award to put on your shelf?
Cliff, we don't have time for this bullshit. Give it to me.
No! Dad!
Super, naprawdę. Teraz nie wiem, jak z tego wybrniemy. Na dodatek jest tutaj ten z pazurkami.
What the hell, Cliff? What was that?
Jego najbardziej się obawiam w tej walce, w tej nierównej
Get the data out there and be somebody for fuck's sake!
No!
walce.
No? Come on.
Raz, dwa, trzy.
Don't deny what you are.
Shut up!
Jednego z głowy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Dwóch z głowy. Teraz troszeczkę uniknijmy walki z tym. Dobijmy tego. I spróbujmy dobić kolejnego. Super. Zos- ale oni cały czas tutaj będą. Cholera. Ten mnie zaraz wykończy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Został tylko ten... O, nie. Nie został tylko on. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Mam cię. Udało się. Raz, dwa, trzy. Amunicja. Nie wziąłem chyba. Jeszcze coś tam zostało, wiecie co?
I smell desperation.
You don't know me. This is not me anymore.
Oh, I do know. Let me show you.
No dobrze, scenaria się troszeczkę zmieniła. Zobaczcie, dalej jesteśmy na helipadzie. Na lądowisku naszym, ale tak jakby w innym miejscu.
Dobra, co to jest? Amunicja. Wiecie co? Przeładuję sobie. Tam już ktoś jest, bo widzę. Aj, nie ten przycisk. Miałeś podbiec, a nie strzelić. Linda.
I'm here. I admit, I don't look so good.
You're not her! I don't care anymore! It ends now!
Dobra, wiecie co?
Come and get me.
Chyba będzie trzeba się nim zająć. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobiją. Dobra. Showdown.
Devin? Linda? Shit, that was only a dream. Oh, I'm just back here in the box.
Kolejny raz się budzę w tym pokoju. No i nie mamy niestety dostępu. Mam katanę, ale tutaj jest też jeszcze jeden miecz. Ciekawy jestem, czy na dwa byśmy <laughs> mogli wtedy atakować. No nic, zmienię oczywiście sobie na razie na to, bo to jest lepsze. Sikiero, nożyk. Go to the villa. Znowu na dół i znowu z góry musimy zejść.
You're a hard man to find.
Get a better radio.
Yeah, my bad. And now some advice. This island is rigged to blow. You need to leave now.
I can't. I got something to do.
I'm not kidding, kid. You need to move fast.
I'm fast.
Dobrze, musimy się dostać do willi. Na dodatek chyba wyspa niedługo zostanie wysadzona w powietrze.
Trochę monotonne to jest. Powiem wam, pod koniec to już jest dosyć takie uciążliwe. Cały czas biegnięcie tą samą ścieżką. Przeciskanie się tutaj przez te skały. Być może był tam skrót, którego nawet nie zauważyłem. No ale nic. Dobra, podbiegnijmy troszeczkę. Zaraz pewnie wystąpi, wyskoczą kolejne zastępy wrogów. Zazwyczaj tutaj w tym miejscu tak się działo. Wow, trochę się zmieniła sceneria, ale już widzę kilku.
This is a dead end.
Dobra, jednego mam z głowy. Tam jest jeszcze jeden. Raz, dwa. Tak, dwa. Jeszcze żebyś trafił. Nie mam pojęcia, czy to wszyscy, czy nie. Ale raczej <laughs> chyba nie. Ktoś tam jest. O nie. To jest ten. Szlak. Co on zrobił? Dobra. Nie wiem, czy mi się uda go pokonać. Chyba się udało. Oj, chyba się udało. Teraz tylko was załatwić i będę miał czystą drogę. Dużo straciłem nabojów, niestety, ale nie znam lepszego sposobu właśnie na tego z kosami.
Cliff.
No, not again.
Cliff, this is Doctor Faith Kimball. I've been trying to reach you for hours. Can you make it to the villa?
Who are you?
I was... You tried to save me from Aaron, from that creature in the labs.
You killed Linda.
No, no, no! I tried to save her. But Aaron... Oh, it's never enough. He took your friend, just like Linda. I, I can't... Oh, everything's fucked. I can help you get him out. You just have to get me out too, agreed?
Dobrze, jeszcze kawałek. Pani doktor znowu się z nami skontaktowała. Ja już nie wiem, to jest tak namieszane to. Tak jest to pomieszane, że nie wiem, czy to znowu jest fikcja, czy naprawdę to się dzieje. Kiedy jesteśmy w śnie, a kiedy nie. Nie mam pojęcia, ale jestem ciekawy, jak się zakończy to. Powiem szczerze, jestem ciekawy.
Keep it together.
I've been dying to meet you.